Witajcie kochani moi, witajcie. Zobaczcie, co ja mam. Siedzę sobie w pracy, kupiłam sobie zdrapeczkę. Pani otworzyła nową paczkę i poprosiłam o zdrapeczkę z numerem 5, bo miałam wcześniej wygraną 100 zł. I zobaczcie kochani, co ja już tutaj mam. Patrzcie. Zobaczcie. Numer 8, mam 20 zł. Safe i już jest stuwa, a safe jest razy 2. Boże, po prostu nie wierzę. Nie wierzę, zapomniałam całkiem o tej zdrapce, że ją kupiłam i teraz se przypomniałam i se ją tak drapałam. Zobaczcie, no tutaj nic nie ma, tu jest 8, tu mamy 200. Drapiemy, kochani, razem. W szoku jestem, po prostu jestem w szoku, aż się boję, co będzie dalej. Po prostu się boję. Mamy następne 8. No to już będziemy drapać, nie? Bo to szkoda. No nie, ciekawość mnie zżera, wiecie co? Jedynka, mamy następną wygraną 20. Boże, ale się cieszę. Dwójeczki nie ma. Kochani, zobaczcie, 17. Następne 20 zł. Po prostu fantastyczna jest ta zdrapa. Co mamy dalej? 36 nie mamy. Ojejku, musiałam się z wami podzielić, musiałam. Mamy 26, następna wygrana. 20 zł, o Boże. Teraz 39 nie ma. Matko, ten safe mnie po prostu powalił na ziemię. Razy 2 safe. 37 nie mamy. 17 mamy, proszę, mamy 20 zł. O Jezu, 26, kochani, mamy następne 20 zł. Uff. Dalej, co mamy? 12 się tym razem nie popisało. Jedyneczka, kochani, mamy 20 zł. Boże. Dalej. Siódemeczka, kochani, mamy 20 zł. Och, dobra. 13 nie mamy. I kochani, ostatnia siódemeczka, mamy 20 zł. Boże. To liczymy, kochani. Tu mamy 100 razy 2, safe pomnaża, czyli mamy 200, 20, 40, 60, 80, 100. Mamy 300, 20, 40, 60, 80, 100, 400 zł na tej zdrapce. To jest wygrana piątego stopnia. No po prostu nie wierzę. Kochani, nie wierzę.
Musiałam się z Wami podzielić, musiałam. To są piękne drapki. Boże, czasami się trafią naprawdę w kasie deluxe. Jestem mega, mega, mega szczęśliwa. Życzę Wam, kochani, miłego dnia i życzę Wam też wszystkim takich wspaniałych zdrapek. Buziaczki, kochani, pa!